Też. Wynik końcowy spotkania Energa Toruń Matizol Lider Pruszków osiemdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem. To oznacza, że czwarte miejsce w sezonie zasadniczym zajmuje Energa, piąte Lider Matizol. Witam gości na tym po, po meczowej konferencji. Na początku od pana trenera Michała Grabowskiego prosiłbym o parę słów. Panie trenerze, pierwsza połowa katastrofalna. No właściwie w pierwszej połowie to można było powiedzieć, sobie się spakować i jechać do domu.
Mogę ja powiedzieć? Dziękuję bardzo. Chciałbym pogratulować przede wszystkim gospodarzom zwycięstwa. Był to rzeczywiście jednostronne, było to jednostronne spotkanie i w pełni zasłużone zwycięstwo. No trudno mi coś powiedzieć na temat dobrej mojego, mojego zespołu, bo zagraliśmy dzisiaj bardzo, bardzo słabo. Tyle mam do powiedzenia.
Dziękujemy. Trener Energi Leonard Iwanicz. Panie trenerze, dwa mecze wygrane w sezonie zasadniczym z liderem Matizol Pruszków. Czy to oznacza, że w fazie play-off będzie łatwo, tak samo jak do tej pory?
Ja też mogę powiedzieć teraz, bo, bo zawsze dziennikarze tak, już, już dostałem tam nie pytanie, konstatację, że jesteśmy faworytami teraz w tych, bo cały czas mówię, że, że, że lider jest dla mnie jedna z najlepszych drużyn w lidze, drużyna, która jeszcze z tą jedną Amerykanką, która na pewno dojdzie do siebie, tam wróci do gry, to będzie groźny przeciwnik, przeciwnik, który gra, ma dziesięć, powiedzmy, nie, nie aż równych, ale dziesięć zawodniczek do, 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 do grania i to skorzysta cza, cały czas. Dziś nie zagrali tak, jak zwykle grają, to specjalnie tą pierwszą połowę, a drugą połowę już pokazał, jak mogą odrobić straty i taką różnicę, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia dwa punkty, ile tam było. I, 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 i musimy się naprawdę nastawić, musimy popracować bardzo, bardzo mocno. I proszę, żeby nie mówić jeszcze, że jesteśmy faworytami, bo, bo, bo zawsze z takimi przeciwnikami nic nie można powiedzieć wcześniej. Gramy mecz za mecz. Jest dobrze, że gramy u, u, u siebie pierwsze, pierwsze dwa mecze i postaramy się zagrać jak najlepiej, żeby, żeby wygrać u siebie.
Dziękujemy. Zawodniczka Pruszkowa Barbara Górska.
Ja również gratuluję, gratuluję Toruniowi wygranej. To był faktycznie nasz jeden z najsłabszych meczów w tym sezonie, ale to wcale nie oznacza, że się położymy, że się poddajemy, wręcz przeciwnie, to nas jeszcze mocniej zmotywuje do cięższej pracy. Poprawimy sporo elementów, zwłaszcza obronę, która dzisiaj szwankowała, i jeszcze pokażemy, na co nas na pewno stać. Dziękuję.
Yeah, Adrian, those few words about the game.
Um, it was a good game, you know. We knew they're a team that, you know, we couldn't get comfortable with the big lead because they're a team that can score fast too. So the good thing was we stayed focused and were able to win.
What's happened in the uh, fourth quarter?
Uh, we woke up again, <laughs> I think so. Uh, Coach, you know, he's been patient with us and, you know, and it helped us to be patient on the court, you know, and he never tells us to stop shooting. So we just kept shooting and they started going in again. So it was good.
You know that uh, Energa will play in the uh, quarterfinal against the leader again.
Yeah, I know, you know, and I have a I have a relationship with this team, you know, it's my last team here in Poland, so I have respect and love for the team and the fans, but I have to forget about this for forty minutes when we play.
Okay, thank you. Dziękuję.
Thank you.
Czy ktoś z Państwa ma pytania do naszych gości?